Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Breadi YouTube. W dzisiejszym odcinku będzie polowanie na Rosę, więc zobaczymy, czy nam się trafi, może coś innego też, ale zobaczymy. Dobra, jestem teraz na koncie Jokera. Będzie i potem wlecę też na swoje. Więc no mogę zacząć opening już. Dobra, pierwsza skrzynka leci. Jak z pierwszej skrzynki poleci, to jest coś. Nie ma z pierwszej skrzynki. Dobra, następna, trzydziesta czwarta. Tutaj nie ma. Jest już? Zaczekaj, zobaczymy. W ogóle. Zadymiarze. Jest już, dobra. Można otwierać boksy. O, tutaj jeszcze jest boks. Też nie ma nic. Kurczę. Dobra, o jak leci. Lecimy dalej. Cyk. Nie ma nic. Lecimy dalej, dobra. Zostawcie lajka pod filmem i suba na kanale, jak jeszcze tego nie zrobiliście. Więc polecam zostawić. Dobra, tutaj nie ma nic. Nic, nic. pięć gemów, dobra. Następna. Cyk. Kurczę. Mhm. Dobra, lecimy dalej. Na razie nic nie ma. Dalej. Myślę, że otworzy się ta w końcu ta Rosa. Jak się nie otworzy, to przypał. Joker mnie tam zabije. Ale dużo gemów, dużo gemów leci. Dobra. Cyk. dwadzieścia pięć już. O kurczę. O kurczaki. Cyk, cyk, cyk. Nie ma Rosy. Na razie jej nie widać. Jaka jest w ogóle szansa? Czekajcie. Eee, szansa jest prawie trzy procent, więc powinno być dużo. Jakoś nie leci na razie. Nadal nie ma. Dobra, lecimy dalej. Cyk. Nie ma nic. Może otworzymy tą z tego, z pasa, Battle Passa, może będzie coś tu wyleci. Nic. Dobra, następna. Już dwadzieścia skrzynek zostało. Więc no nie wiem, czy coś trafi, czy coś nie trafi. Oby się coś trafiło. Nie ma, nie ma, na razie nic nie ma. Nic. Nie ma na razie nic. Oj, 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 oj. Kurczę. Ani jakaś inna postać, ani jakiś mityk albo coś. Nic. Ale gemy cały czas lecą. Więc na Rosę pewnie starczy. Dobra, cyk. Dobra, dalej lecimy. Nie ma. Na razie jeszcze trzynaście. Nie ma. Następna skrzynka też. Tutaj też nie ma.
Kurczę. Tutaj też nie ma. dziesięć skrzynek zostało na koncie Jokera. A na razie Rosy nie widać. Nie ma. Oby na moim koncie poleciała, bo nie wiem. Kurde. Nie ma. Nie wyleci, nie ma bata. Coś tak czuję, że nie wyleci. Dobra, lecimy dalej. siedem zostało. Nie ma na razie. Nadal nie ma. Kurczę, powinna być duża szansa. Jak trzydziestu ileś skrzynek, to powinno być już coś, a to... A to na razie to nawet nie widać. pięć skrzynek zostało. Zobaczymy. Nie ma. Tutaj też nie ma. O kurczę. Tutaj też nie ma. Ostatnie dwie skrzynki. Może w ostatniej coś się dropnie, ale no nie mam pojęcia. W drugiej nie ma i ostatnia skrzynka na koncie Jokera. Nie ma, nie ma Rosy na koncie Jokera. Oj, przepraszam cię Joker, ale no nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, ja się loguję na drugie konto. Czyli na moje. Dobra. Dobra. Już się loguję i otwieramy. Tu mam czterdzieści. Czte-, o, czterdzieści. O, trzy, czterech brakuje. Najgorzej. Dobra, otwieramy. czterdzieści jeden skrzynek. Może tu coś wyleci. Pierwsza skrzynka nic. Tutaj co jest w sklepie? Tikety, dobra. Otwieramy dalej. czterdziesta skrzynka. Nie ma. trzydziesta dziewiąta. Nie ma. Ajajaj, no nie wiem. Na razie ona nie leci, może nawet jeszcze nie ma w grze. Ale no nie wiem. Kurde. Powinno się wydropić coś. Dawać, dawać. Coś dobrego. No i ale punkty do Tary to zawsze przyjmę, bo będę robił ją na dziewiąty poziom. Dobra, gemy. A mi poleciały gemy, jak nie trafi mi się. Dobra, dalej. Dobra, pięć gemów. E, może otworzymy Big Boxa teraz. Może z niego coś wydropi się. Tutaj to nie ma. Dobra, lecimy dalej z Brawl Boxami. Nie ma, ale gemy lecą, więc jest dobrze na razie. Nie ma. A liczę też na jakąś legendę, bo szczerze to nie mam żadnej legendy. A bardzo bym chciał. Więc bywa. Czasami to bywa. Tam jakiś w ogóle mityczny box był. Same z do mityków mi leciały. O kurde, nie teraz, mapsik.
Dobra. dwadzieścia siedem skrzynek zostało. Ty, może trzeba zaczekać jakoś. No nie wiem. Może tak, że trzeba zaczekać chwilę. Żeby było stuku, stuku. Dobra, i teraz? Nadal nic. Przy dwudziestu skrzynkach otworzymy sobie Big Boxa. Nadal nic nie ma. Tutaj. Nie ma. Tutaj. Mhm. Nie ma. dwadzieścia skrzynek zostało. Tutaj też nie ma. Dobra, leci Big Box. O, dwa, dwa są. Wcześniej były trzy. Może wyleci? Kurde. Nic nie leci, nic nie leci. Dobra, zostały nam tylko Brawl Boxy. Może tutaj, proszę, dawaj, dawaj. Jaka szansa? Czy się zwiększyła, czy co? Nie, nadal stoi taka sama. Ajajajajaj. dwa procent, trzy procent prawie jest, no. Kurczę, dobra, lecimy dalej. No jeszcze jakby gemy padły trochę, no bo kurde. Dawać, dawać. Czego mi cały czas czeka, też wchodzę w to, nie wiem. Dobra. Dobra, jest na razie jest słabo. piętnaście boksów. Dobra, trzy gemy. Jeszcze cztery gemy, jak nie wydropi się. Tikety. Ajajajajajajaj. Lecimy dalej. dwanaście skrzynek, a rosy nie widzę. Otworzyłem już. Jaju, ile skrzynek? Z siedemdziesiąt już styknie, ale nie ma rosy. Ajajajajaj, co się dzieje? dziesięć skrzynek zostało, a tu nie ma rosy. Ja pitole. dziesięć. Będzie odliczanie. dziewięć. <gasps> Roza, jest rosa, jest rosa. Mamy rozę. Dobra, jest. Mamy rozę, nie trzeba będzie jej kupować. Dobrze, mamy ją. Jest. Jest roza. Dobra, dokończamy to i zagram sobie potem jeszcze jedną gierkę. Jakąś tą rozą. Zobaczymy, czy się tu... Czekaj, zobaczy, czy się zmniejszyła jakaś szansa na ten zielony. Yy, nie, nie zmniejszyła się. Dobra, lecimy dalej, może coś jeszcze dropnie. Nic.
Dobra, ale jak już dropnęło, to jest gitara. Dobra. tysiąc trzysta golda, będę miał na ulepszanie. O, trzy gemy jeszcze. To jeszcze jeden gem by zabraknął na Rose. Najgorzej. Dobra, dwa. I ostatnia skrzynka, czy legenda będzie jakaś? Nie ma legendy, dobra. Dobra, to dziękuję za opening wszystkim, że byliście tutaj. Cześć i czołem.